Dzień dobry. Przyszliśmy odwiedzić dziś królową, królową Beskidów.
Babią Górę.
Trasa była trudna, ciężko się szło, a jak tu dotarliśmy, zaraz zobaczycie.
Wybraliśmy jeden z najtrudniejszych szlaków w Beskidach, czyli Perć Akademików, oznaczony kolorem żółtym. Ma 1,6 km długości i ponad 500 metrów przewyższenia. Samochód zaparkowaliśmy na parkingu na Polanie Krowiarki. Koszt całodziennego parkowania to 25 zł. Bilety natomiast do Babiogórskiego Parku Narodowego kosztują 8 zł normalny i 4 zł ulgowy. Najpierw pójdziemy około 2 godziny niebieskim, bardzo łatwym szlakiem do skrętu ratowników. Tam odbijemy w Perć Akademików i będziemy się przez 1,5 godziny wspinać na Babią Górę. Później zejdziemy do schroniska na Markowych Szczawinach czerwonym szlakiem i z powrotem niebieskim wrócimy do samochodu. Ruszamy więc w drogę. Dzisiaj idziemy odwiedzić królową, królową Beskidów, czyli Babią Górę. Idziemy niebieskim szlakiem, który najpierw wiedzie przyjemnym, płaskim trawersem,
Trawersem wokół Babiej Góry.
ale potem wejdziemy na szlak żółty, na Perć Akademicką. Akademików. Tak samo.
Akademików, nie? No mówią też akademicka, no nie wiem.
To jest najtrudniejszy szlak w Beskidach.
Będzie widać.
Więc dzisiaj mamy wyzwanie duże.
Zobaczymy.
Szliśmy już tym szlakiem kiedyś, ale że...
30 lat temu chyba.
Takie 30, nie no 20.
25? 25.
Ale że ciągle mamy jakieś małe dziecko na pokładzie, więc wybieraliśmy do tej pory szlaki łatwiejsze na Babią Górę, ale teraz nasz syn już nie jest taki mały i idziemy z nim Percią Akademicką. Dasz radę?
Mam nadzieję, że dam radę.
Zobaczymy.
Przeszliśmy pół kilometra. Pora wyciągać jedzenie.
Ale wy już dawno zjedliście wszystkie batony,
Widzisz, tata widłak to jest to.
Trzeba uzupełnić przyszłe straty energetyczne.
które... <laughs>
Tata widłak to jest to. Są takie
A, bo to tak do góry rośnie.
Czyli to nie były widłaki.
małe roślinki.
Jak ma być suchy?
Słuchajcie, jesteśmy przy mokrym stawku.
Czemu mokry?
Zawsze mnie fascynowała ta nazwa.
Bo ta przełęcz była wysoka, wiesz?
Ale zaglądniemy tutaj, zejdziemy na dół, wracając.
Dodatki
Tam jest bardzo urocze, zobaczycie później. A póki co idziemy dalej szlakiem niebieskim. Nasz syn był na Babiej Górze 2 lata temu. I był wtedy o 2 głowy mniejszy, albo o 3. Pamiętasz, jak byłeś?
Pamiętam.
Szliśmy inną trasą, łatwiejszą. Ale ty chętnie chodzisz z rodzicami w góry, nie?
Bardzo chętnie. Uwielbiam chodzić po górach.
Z rodzicami.
Tak, z rodzicami.
<laughs> No właśnie. Wyłania się Babia Góra.
Też tak wydaje. Najprawdopodobniej.
Dotarliśmy do skrętu ratowników i tu rozpoczyna się Perć Akademików. Poprzednim razem szłam tędy, mając 20 lat. Teraz mam 40 kilka, więc zobaczymy, jak moja kondycja, <laughs> jak wygląda sytuacja. Zweryfikujemy. Na razie jest spoko.
Zobaczymy później. Początek szlaku to taka ścieżka wyłożona kamieniami, schody kamienne. Dobrze się tym idzie, ale potem będzie już tylko trudniej. Pokażę Wam zresztą. Jest połowa maja, jest chłodno, bo około 5 stopni, ale to dobrze. Gdyby było ciepło, szłoby się gorzej. A tak jest tak optymalnie, przyjemnie. Przeszliśmy już 5 kilometrów ponad i spotkaliśmy może 3-4 osoby od początku, od krowiarek. Chyba ludzi przestraszyła temperatura. Pogoda jest dobra, nie będzie padać, ale jest zimno. Ale my się zimna nie boimy. Zimę też nie, jak wiecie. Zaczyna się robić stromo. Ile ten szlak ma przewyższenia?
Tak, to około 500 metrów.
On jest krótki, ale intensywny.
Tak. Jesteśmy w połowie drogi tego szlaku. W połowie tego szlaku już jesteśmy.
W połowie jesteśmy?
Teraz będzie krótko, a bardzo stromo chyba. Tak mi się wydaje.
Musimy dotrzeć tam. Jeszcze kawałek. Połowa faktycznie drogi.
No, połowa drogi.
Jesteśmy w połowie szlaku. Jeszcze pół godzinki, ale jest wysokość 1352, więc jeszcze prawie 400 metrów. Musimy wejść do góry. Zaczyna się robić stromiej.
Zaczynają się pierwsze łańcuchy i zaczyna się też przepiękny widok. Ktoś, kto ma lęk wysokości, to mógłby się trochę wystraszyć.
No to teraz zaczyna się robić wesoło.
Wychodź.
Oj, oj, oj. Jednak nie za bardzo pamiętałam ten szlak. Jak tam wrażenia po klamrach, łańcuchach?
Super.
Podoba Ci się?
Przepięknie to jest.
Jest pusto dzisiaj na szczycie, bardzo mało ludzi. I nawet nie wieje.
Jest nam zimno. Schodzimy na dół.
Chodzimy. Idziemy na dół.
Zmarzliśmy na tym szczycie, więc biegniemy szybciutko do schroniska na jakąś pyszną kawę.
I frytki.
Frytki.
Ale wcale nie jest tak zimno. Już przeszliśmy jakieś kilkaset metrów od wierzchołka Babiej Góry. Idziemy teraz, po bokach mamy taki kosodrzewinę. Momentami takie tunele z kosodrzewiny, bardzo przyjemne.
O, taki tunel.
I śmigamy do schroniska. Tam się zagrzejemy. I patrzcie, tam jest ten szlak, którym szliśmy w górę. Tam jest to miejsce z tymi skałami, gdzie są klamry.
Rzeczywiście.
I potem dalej taka ścieżka, zaraz ona się kończy na szczycie.
No i już widać schronisko.
I co, jesteście zadowoleni?
Tak, fajnie, bardzo fajnie było. Chociaż zmęczeni jesteśmy, przynajmniej ja. But mnie obtarł w jednym w piętę,
Mnie boli noga, kolano. <laughs> A Borysku, ciebie?
ale przyjemne zmęczenie.
Coś boli?
Mnie jedynie troszkę bolą nogi, a tak to nie jest źle, nie ma tragedii. Mógłbym tam w sumie jeszcze raz wyjść.
Trasa była piękna, szlak widokowy. Warto przyjechać tutaj w tygodniu, kiedy nie ma tłumów, kiedy nie ma ludzi.
<laughs> Jak byliśmy tu w sobotę ostatnio, to staliśmy w kolejce. A dzisiaj spotkaliśmy na szlaku naprawdę niewiele osób.
Także my na pewno tutaj wrócimy. Nie wiem jeszcze kiedy, ale na pewno będziemy chcieli zabrać naszego najmłodszego syna.
Babia Góra to jednak królowa Beskidów.
To nie byle co.
Nie, to nie przelewki.
To nie jest bułka z masłem.
Nie. To jest taka góra, patrzcie. Tam byliśmy. Robi wrażenie. Żegnamy się. Jeszcze po drodze Wam pokażę za chwilę mokry stawek, ale to już tylko taki kadr, żebyście zobaczyli, jak jest uroczy. I póki co, pa!